Czy Bitcoin będzie kontynuował swoje spadki nawet do 73 tysięcy? Gdzie jest pierwszy przystanek na moje zakupy? Gdzie jest dokładna cena poniżej 90 tysięcy na Bitcoinie, którą będę zainteresowany pod zakupy na dalsze ewentualne wzrosty? Co dalej z alt seasonem? Czy jest zagrożony? W którym miejscu powinniśmy zacząć denerwować się, że altcoiny mogą już nie urosnąć? Oraz czy to wszystko ma sens? Dane on-chain, co z nich wynika, wykresy, jaki mam plan, co się może wydarzyć oraz najważniejsze newsy rynkowe. Także żeby już nie przedłużać, zaczynajmy odcinek. A więc, moi drodzy, zacznijmy od danych on-chain. Exchange Net Position Change, jak widać już na starcie, wygląda grubo. Co bardzo ciekawe, to to, że z giełd cały czas odpływają asety, a nie wpływają. Gryzie się to trochę z tym, że teraz mamy spadki, a więc wytłumaczenie, słuchajcie, jest jedno. Cena spuszczana jest asetami, które już teraz są stricte na giełdzie. Ma to jednak oczywiście swój plus, ponieważ jeśli z giełdy cały czas kasa odpływa, a mimo wszystko spadamy, to balans się zmniejsza, a tym samym zmniejsza się ryzyko na dalsze zrzucanie oraz zrzuty w przyszłości. Oczywiście pamiętajcie, że to są tylko dane on-chain. Ja cały czas jestem nastawiony dosyć, powiedziałbym, negatywnie do zaprzysiężenia Trumpa. Oczywiście w long termie widzę dalsze wzrosty na kryptowalutach, na Bitcoinie, na altcoinach. Widzę jeszcze możliwości drugiej podbitki, możliwości zbudowania drugiej górki, która będzie dużo wyższa niż aktualna. Jednakże jeżeli chodzi o skalę taką mikroaktualną, lokalną bym powiedział, to gdzieś tam cały czas czekam jeszcze na korekty, na zrzuty na kryptowalutach, żeby sobie dokupywać do swojego portfela, ponieważ, moi drodzy, na Trumpa, czyli na zaprzysiężenie Trumpa, nie zdziwię się, jak dostaniemy po prostu sell the news. W tym momencie widzimy number of transfer to exchanges. A co ciekawe, jednak jak widzicie, to w ostatnim wybitym dołku dostaliśmy spike, jeśli chodzi o asety, które jednak wpłynęły stricte na giełdę. Widzicie tutaj, co się wydarzyło. A więc albo kontynuujemy korektę w dół, albo wpada kasa po prostu do zakupów. Na pewno, moi drodzy, nie będzie nudy. Myślę, że w tym tygodniu może być dosyć ciekawie. Na pewno warto na to zwrócić uwagę. Ja cały czas rozgrywam szczególnie krótkie swingi. Nie podniecam się za bardzo, ponieważ mamy dosyć mocno decydujący moment, w którym tak naprawdę okaże się, czy będziemy kontynuowali tą korektę i wybijali jakiś ciekawy dołek do odkupienia sobie kryptowalut, czy faktycznie już stąd po takiej byczej fladze będziemy chcieli wybić tą górę. A tutaj total supply held by long term hodlers. A long term hodlerzy przestali sprzedawać, a więc cena nie jest już dla nich taka atrakcyjna. Możliwe zmniejszenie presji podażowej z ich strony. Czyli można powiedzieć, że tutaj, patrząc oczywiście z perspektywy stricte long term hodlerowców, jeżeli oni przestali sprzedawać, może faktycznie te spadki gdzieś zaczną się wypłaszczać, to momentum spadkowe zacznie po prostu, że tak powiem, również wypłaszczać swoją siłę i zobaczymy jakieś tam podbitki, jednakże nie sugerowałbym się ani nie nastawiałbym się na jakieś grube podbitki, ponieważ long term hodlerzy moim zdaniem, jeżeli zobaczą znowu wybicia w okolicy 105 do 110 tysięcy dolarów, Będą części swoich paczek znowu chcieli sprzedawać. Tutaj naprawdę, żebyśmy dostali mocne wybicie na tym rynku, faktyczne wzrosty powyżej 110, 116 tysięcy dolarów, gdzie jest to przeze mnie nakreślona następny przystanek na Bitcoinie, o którym porozmawiamy sobie również dzisiaj na wykresach w drugiej części odcinka, to naprawdę ogromny wolumen, bardzo dużo kasy na ten rynek musi wpłynąć, a na razie niestety się na to nie zapowiada. Popatrzmy sobie teraz może na Realized Loss. Tutaj zwiększyła się ilość realizowanych strat wśród ludzi, a więc ludzie boją się aktualnie trzymać pozycję w stracie. To może być ciekawe, ponieważ mogą ustawić się pod zakupy niżej, gdzie cena nigdy nie dojdzie, bo dostaniemy po prostu reversal. A więc nie tylko zostaną oni na minusie, ale także bez pozycji. Wszyscy teraz gadają o bitku poniżej 90 tysięcy dolarów, a tu możemy dostać niespodziankę. I zazwyczaj jest tak, troszeczkę patrząc na psychologię tłumu, że jeżeli wszyscy mówią o czymś, to dzieje się na odwrót. Nie sugerowałbym się tym jakoś bardzo, że tak, wszyscy tak mówią, to na pewno będzie na odwrót. Patrzeć trzeba jak zwykle na dwa możliwe scenariusze, słuchajcie. Więc widać, moi drodzy, w tym momencie, że mamy bardzo krótkie, szybkie rozgrywanie tego rynku, gdzie ludzie nie chcą trzymać długich swingów, sam ich raczej długo nie trzymam ze względu na to, że spodziewam się dosyć dużych manipulacji i czyszczenia rynkowego właśnie w okolicach zaprzysiężenia Trumpa. A teraz popatrzmy sobie na sell side risk ratio. Według jednak tego wskaźnika to mamy jeszcze miejsce na zejście w dół. Dopiero po osiągnięciu, słuchajcie, tutaj tej niebieskiej linii ryzyko sprzedaży się zmniejsza na tyle, by bezpiecznie myśleć o możliwym rewersalu na rynku, szczególnie oczywiście rynku bitcoina. Aczkolwiek DCA to najlepsza opcja na ten moment, słuchajcie, moi drodzy, nie ma co czekać na idealną górkę, jeżeli chodzi o sprzedaże, tylko powoli się wyprzedawać i też nie ma co czekać na idealny dołek, żeby trafić, bo to się po prostu nie wydarzy, więc jeżeli widzicie korekty i uważacie, że hossa jeszcze będzie trwała, to śmiało po prostu dzielcie sobie swoje pieniądze na zakupy przy każdej możliwej, sensownej, widocznej korekcie, co osobiście sam wykonuję, tylko że po prostu po określonych przeze mnie strefach, o których porozmawiamy sobie w dalszej części odcinka stricte na wykresach. A teraz, moi drodzy, SOS Value, ETF-y na Bitcoinie mimo wszystko na niewielkim plusie w tym tygodniu. Oczywiście jest to dla nas dobry znak, jeżeli chodzi o takie bullish newsy, o newsy, które mogą mówić o dalszych wzrostach, jednakże nie podniecałbym się, bo tutaj nie ma zbyt większych różnic tak naprawdę na tych ETF-ach. Wiadomo, bilans jest dodatni, więc ETF-y również kupują, ale nie widać tego wolumenu, nie widać tych mocnych ruchów faktycznie na rynku, więc jest to tylko kwestia informacyjna, jednakże nie jest to żaden news, który mógłby spowodować mocne wzrosty czy też mocne spadki. Tutaj w tym momencie ETF-y na ETH i tutaj z kolei nasze Ethereum na minus, co widać po altcoinach, zresztą popatrzymy sobie na wykres ETH do BTC, total trójki, dominacji.
I zobaczymy, że to ETH jest cały czas bardzo mocno pomijane w całym tym cyklu. Ja jestem bardzo ciekaw, co tak naprawdę z tym assetem stanie się w najbliższych tygodniach, miesiącach, może nawet latach, ponieważ dla mnie jest to asset, który naprawdę nie radzi sobie ostatnio zbyt dobrze. To nie znaczy, że nie będzie miał wzrostów do 6, może 8 tysięcy dolarów. Jednakże naprawdę porównując tą hossę do hossy poprzedniej, Ethereum radzi sobie tragicznie. No i moi drodzy, w tym tygodniu bardzo ważne info, dosyć ciekawy tydzień się zapowiada, ponieważ Core PPI oraz Core CPI, miesięczny, roczny oczywiście, warto na to zwrócić uwagę we wtorek i w środę. Myślę, że może bujać, może dzisiaj na Amerykę wydarzyć się coś ciekawego, także zwróćcie na to uwagę, możliwe, że będzie to rozgrywane wcześniej niż w dniu wydarzenia. Może to również określić najbliższy ruch Bitcoina na kolejne tygodnie. A teraz przejdźmy sobie, moi drodzy, płynnie do najważniejszego elementu tego odcinka, czyli wykresy oraz plany, w jaki sposób chcę rozgrywać rynek kryptowalut w tym tygodniu. Moi drodzy, zacznijmy sobie oczywiście standardowo od Bitcoina, jakby Bitcoin porusza się dokładnie tak, jak sobie o tym rozmawialiśmy, czyli tutaj weszliśmy w strefę zakupową w okolicach 91 500 dolarów. Osobiście wbiłem w longa spotowego, można powiedzieć, czyli po prostu swinga na spocie. Zakupiłem sobie 5 sztuk Bitcoina, którego wczoraj sprzedałem. Widzicie dokładnie teraz na ekranie, po jakiej cenie. Nie byłem pewny tego ruchu. Ten cały clinch, który tutaj jest pomiędzy VWAP-ami, jest trochę takim po pierwszym no trading zone dla mnie, plus nie byłem pewny jakiegokolwiek wejścia wolumenu w poniedziałek wzrostowego, jakichś sytuacji takich pozytywnych dla krypto, więc po prostu wyszedłem z tej pozycji, zabierając tam okolice 15 tysięcy dolarów zysku. W tym momencie czekam, ponieważ uważam, że w okolicach zaprzysiężenia Trumpa możemy mieć jakieś czyszczonko na rynku, może być nawet sell the news, który pociągnie ten wykres dużo, dużo niżej, więc ja osobiście w tym momencie oczywiście nie wstrzymuję się od trade'ów, jednakże czekam tylko i wyłącznie na moje główne strefy płynnościowe. Jeżeli chodzi o shortowanie Bitcoina, okolice 98-99 tysięcy pozostają moją strefą zainteresowania pozycjami krótkimi. Oczywiście musimy pamiętać o tutaj tym old swing high, który jest też kluczowym miejscem, pamiętając, że tak powiem, o swoich stop lossach, więc tutaj cała ta strefa, którą widzicie w tym momencie na ekranie, do maksymalnie 90, powiedzmy 100 tysięcy dolarów, jest to moją strefą zainteresowania, główną strefą płynnościową. Jeżeli chodzi o longi, moi drodzy, ponowne wejście w pierwszą zieloną strefę między 91 500 a 90 900. No i druga strefa 89 600 do 88 500. Zobaczymy, jak one będą wypełniane. Oczywiście można gdzieś tam próbować sobie range'ować się pomiędzy VWAP-em jednym i drugim, jednakże nie jest to w moim stylu. Ja raczej głównie będę czekał po prostu na strefy płynnościowe. W tym momencie widzimy, że jakieś ciśnienie na sprzedaż Bitcoina jest. Jest godzina 9:23, 13 stycznia, więc tutaj coś zaczyna dziać się na rynku. Zresztą to, co mówiłem Wam tak naprawdę w on-chainach, czyli możliwość rozgrywania właśnie CPI, PPI, które mamy w tym tygodniu. Specjalnie nagrywam też dla Was wykresy rano, stricte przed wypuszczeniem odcinka, żebyście mieli jak najświeższy look właśnie na to, co dzieje się w tym momencie na rynku. Ja osobiście w tym tygodniu będę czekał na jakiś dumping właśnie może do tych dwóch zielonych stref i ponownie będę wchodził w swinga longowego na Bitcoinie, ale moi drodzy, na spocie. Dlaczego? Dlatego, że rynek, tak jak powiedziałem, jest mocno niepewny. Nie chcę mieć wybijanych stop lossów, a jest moim zdaniem duża szansa właśnie na czyszczenie traderów w tym range'u, który tutaj widzimy. Oczywiście, jeżeli zejdziemy niżej, pamiętajmy o moich głównych strefach poniżej, jednakże to będę Was już informował na następnych odcinkach. Cały czas 74 tysiące dla mnie na Bitcoinie jest w grze. Nawet jak popatrzymy sobie na dominację Bitcoina, co ciekawa sytuacja, tworzy nam się taka trochę niejasna dywergencja, mianowicie Bitcoin spada, a dominacja Bitcoina delikatnie wzrasta. Więc tutaj no, warto byłoby się zastanowić, o co tutaj chodzi, czy może jakaś ciekawa manipulacyjka przed nami, jak to bywa w krypto przy ogromnych wydarzeniach, takich jak właśnie na przykład zaprzysiężenie Trumpa i czekanie przez wszystkich na to, że Trump zajmie się krypto. A tu taka niespodzianka, może się to w ogóle na początku nie wydarzyć. Zresztą jak popatrzymy sobie na Total Trójkę, również w tym momencie, poprzez zwiększającą się dominację Bitcoina, spada nam tutaj ta Total Trójka, czyli kapitalizacja altcoinów. Jak możecie zobaczyć na moją listę, po prawej stronie wszystkie alty, jak po jeden za drugim, dostają od rynku, moi drodzy, w tyłek. Nawet jak wejdziemy sobie w tym momencie na FTM USDT, którego już na mojej liście nie ma ze względu na to, że zaraz będzie Soniciem, również widzimy spadki. Niestety analizy Fantoma, które miałem rozrysowane, oczywiście zniknęły, no bo wykresy zostały usunięte perpetual. Mam je zapisane na Discordzie, więc serdecznie Was zapraszam. Tam macie ostatnie świeże strefy, które naniosę za niedługo na nowy wykres, jednakże warto na pewno sobie w tym momencie na to popatrzeć. Cały czas okolice 53 centów, zresztą wykres znam na pamięć, szczerze mówiąc, i te poziomy też mogę tutaj przytoczyć, okolice tego knota, tego horyzontala tutaj, który jest dosyć mocny, 53 centów cały czas w grze. Ja w tym momencie w Fantoma nie wchodzę, swingowałem sobie go, jeżeli chodzi o tą rozgrywanie tej konwersji na przejścia do Sonika, jednakże w tym momencie czekam, chcę zobaczyć już takie faktyczne wejście Sonika na giełdy i dopiero wtedy będę patrzył, co dzieje się z price action na Fantomie i prawdopodobnie tego Fantoma jeszcze rozgrywał, ponieważ tutaj ten coin moim zdaniem nie powiedział ostatniego słowa i cały czas widzę w nim dosyć sensowne, dosyć mocne wzrosty z pierwszym take profitem, a właściwie drugim już, bo pierwszy take profit brałem w okolicach 85 centów, gdzie mam średni zakup w okolicach 22 centów tutaj na tym wzroście. Jak kupowaliśmy to wszyscy razem tak naprawdę na Discordzie, większość osób na Discordzie Fantoma zapakowana jest, więc drugi take profit w okolicach 1,65, ponieważ jest to moim zdaniem główna strefa tutaj płynnościowa, przede wszystkim główny pivot rynkowy, który powinien dostać mocną reakcję, więc osobiście będę chciał po prostu tu zebrać część profitu, bo nie wiem, gdzie będzie topka na tym Fantomie i po prostu profity zbierać trzeba. Pamiętajcie, ochrona kapitału ważniejsza od zarabiania. Tak samo jak sobie popatrzymy teraz, słuchajcie, na dominację Tethera, również warto bardzo mocno to obserwować, dlatego że jeżeli dominacja Tethera zwiększa się, to z teorii zależność jest taka, że cena Bitcoina będzie nam spadała. A jak widzimy, Tether utrzymuje tutaj niesamowicie mocno poziom wsparcia w okolicach 4,8% i w tym momencie ma chrapkę na zabranie 5,3%. Jeżeli taka sytuacja miałaby miejsce, jeżeli dominacja Tethera chciałaby tutaj wrócić do tych poziomów powyżej 5%, to, moi drodzy, na Bitcoinie możemy zobaczyć nie lada zejście, którym nie powinniście być zaskoczeni, jeżeli oglądacie moje market update'y, jeżeli śledzicie na bieżąco wykres dominacji Tethera, wykres Bitcoina i obserwujecie mocno reakcję na główne strefy płynnościowe, to zaskoczeni być nie powinniście. Zresztą jak przejdziemy sobie do Ethereum, a znowuż do Bitcoina, czyli nasz wyznacznik, można powiedzieć jeden z wyznaczników alt seasonu, tu również nie robi się kolorowo. Jednakże w tym momencie mam pewną teorię, ponieważ nie chciałbym używać tutaj Ethereum do Bitcoina i w ogóle Ethereum jako jakiegoś wyznacznika stricte, miejmy nadzieję, przychodzącego alt seasonu, ponieważ Ethereum jest dosyć mocno w tym sezonie pomijane. Bardzo często zdarzały się sytuacje, w których to kasa z Bitcoina bezpośrednio wpływała w altcoiny, pomijając właśnie Ethereum, więc w tym momencie rozgrywa się scenariusz, o którym mówiłem Wam w ostatnich market update'ach i nie pomyliłem się tutaj zbytnio, może o jakieś kilka dolarów, że przetestujemy górną granicę kanału równoległego, gdzie tu już wszyscy będą podnieceni wyjściem z tej strefy płynnościowej, będą widzieli pompkę na Ethereum. Ja osobiście tego nie widziałem, ja osobiście widziałem przetestowanie tego kanału, potraktowanie tych wybić jako takimi abstrakcyjnymi trochę wybiciami i w tym momencie zejście nawet do poziomów 2800, 2650 na Ethereum, gdzie będzie to poziom zainteresowania, mój poziom zainteresowania, jeżeli chodzi o zakupy spotowe, jeżeli chodzi o swingi spotowe, ponieważ long termowo Ethereum dalej nie zamierzam trzymać, moi drodzy. Więc mogą się tutaj dziać dosyć ciekawe sytuacje. Ondo również bez zmian. Popatrzcie, rozmawialiśmy ostatnio na ostatnich live'ach i market update'ach, jak sobie to zobaczycie, to będziecie dokładnie widzieli, że mówiłem, jeżeli zejdziemy na reteście poniżej zielonej strefy, zgodnie z tym mam ustawiony alert w okolicach 1.12, 1.13, czyli ta zielona strefa płynnościowa w tym momencie ważna dla mnie strefa, która może być strefą zakupową. Tak naprawdę tutaj pomiędzy tym 2,618 starym, czyli 1,03 dolara, możemy dostać jakieś liquid graby. Osobiście będę starał się tutaj patrzeć na ewentualne DCA, czyli strefa w okolicach 1,10, 1,3 i druga już w okolicach 80 centów. I tutaj, moi drodzy, pamiętajcie jedną ważną rzecz. Jak wejdziecie sobie na stronę Token Unlocks, wpiszecie sobie tutaj Ondo, możecie zobaczyć, że w przeciągu 4 dni i 15 godzin będzie odblokowane aż 1,94 biliona tokenów Ondo, czyli 134% aktualnego circulating supply, czyli no ogromna podaż wpadnie na rynek, czyli ogromna ilość tokenów wejdzie na rynek, za czym idzie teoretycznie Zmniejszenie się wartości takiego tokenu, przynajmniej na jakiś czas. Nie zadziałało to podczas Sui, jednakże Sui tam był inny case, ponieważ ono bardzo mocno wprowadzało dodatkowe coiny na swoim łańcuchu. Tam były dosyć ciekawe upgrade'y w ogóle, więc może to ten hype popchnął po prostu Sui. Ludzie zapomnieli o tym unlocku, w cudzysłowie oczywiście mieli to gdzieś, kupowali to Sui jak opamiętani jacyś, więc tutaj oczywiście nie mówię, że zakup Ondo będzie świetnym pomysłem, nawet patrząc tutaj na ten unlock, jednakże ja patrzę długoterminowo, więc w cudzysłowie <laughs> mam to gdzieś. Long term to jest long term, nie interesują mnie ruchy na przestrzeni dni, tygodni, jeżeli kupuję baga, którego mam trzymać trochę dłużej, jednakże z Ondo jest trochę inny case, ponieważ Ondo mam zamiar kupić, jeżeli zejdzie do moich stref zakupowych, mam zamiar kupić, trzymać jeszcze 5, maksymalnie 6 miesięcy, tak jak to zresztą wszystkie moje altcoiny i oczywiście 10-15% baga, którego teraz kupię, zostawić na przyszłe lata, ponieważ uważam, że kategoria RWA w przeciągu 5-7 lat naprawdę może namieszać na tym rynku, więc dobrze mieć prekursorów, a może te główne coiny właśnie z kategorii RWA, czyli Real World Assets. A zresztą altcoinów, moi drodzy, musicie uważać, ponieważ jeżeli Bitcoin faktycznie mocno skorekci, może odbić się to na altcoinach. Nie musi, ponieważ może ta kasa właśnie wyjdzie z Bitcoina i wejdzie bezpośrednio do altów. Na to musicie już zwracać uwagę bezpośrednio na Total Trójkę, w jaki sposób zachowuje się właśnie dominacja altcoinów i to, abyśmy nie zeszli, moi drodzy, poniżej 837, 821, czyli miliardów dolarów, czyli poniżej tej zielonej strefy. Ponieważ jak zejdziemy poniżej tej zielonej strefy, przyszłość alt seasonu będzie bardzo, ale to bardzo mocno zagrożona. Moim osobistym zdaniem będę wtedy zastanawiał się, co tak naprawdę robić z moimi altcoinami. A teraz, moi drodzy, przechodzimy do najważniejszych newsów rynkowych, które warto na pewno zobaczyć. Słuchajcie, zaczynamy sobie od Trumpa. Mianowicie w zeszłym tygodniu Donald Trump udzielił wywiadu, który spowodował dosyć sporą panikę wśród inwestorów, ponieważ w wywiadzie widać było, że starał się on, aby jego polityka taryfowa brzmiała jak najgorzej. Prawdopodobnie było to, słuchajcie, spowodowane artykułem Washington Post o tym, że zamierza on poluzować swoje poglądy odnośnie handlu. Trump chce, by taryfy były jak najgroźniejsze, by używać ich jako pretekst w negocjacjach dyplomatycznych. Ogólnie Trump ostatnio jakoś dosyć mocno agresywnie odpalił się do wielu rozmów na arenie międzynarodowej, do działań, że tak powiem, międzynarodowych, więc tutaj dzieje się jakaś dziwna rzecz moim zdaniem. Padły również słowa jak zapowiedź użycia siły ekonomicznej. Najprawdopodobniej oczywiście chodziło mu właśnie o użycie taryf w stronę Kanady oraz rozwiązanie kwestii handlu z Meksykiem. Obydwa te stwierdzenia zwiększyły niepewność na rynkach globalnych, za czym idzie również przełożenie się niepewności na rynki kryptowalutowe i tego, czy Trump na pewno za te kryptowaluty na początku swojej kadencji się zabierze. Zapowiedział on także cofnięcie zakazu wierceń naftowych na terenach przybrzeżnych, co może przynieść korzyści sektorowi energetycznemu i firmom związanym z wydobyciem ropy i gazu, jednak jednocześnie może to wywołać ryzyko polityczne. Najciekawsza jednak rzecz, którą poruszył, słuchajcie, dotyczy Zatoki Meksykańskiej, której nazwę chciałby zmienić na Zatokę Ameryki oraz twierdzenie o konieczności posiadania Panamy i Grenlandii dla bezpieczeństwa ekonomicznego. Także, moi drodzy, Czy czasem w 2025 roku nie szykuje się jakaś nowa wojenka? I nie jest to w ogóle śmieszne. Po oglądnięciu tego wywiadu, słuchajcie, można dojść do wniosku, że Trump już teraz chce pokazać, jakim prezydentem w najbliższych latach będzie, czyli silnym i stanowczym, żeby już na starcie mieć jak najlepszą pozycję negocjacyjną, na przykład w kwestii Ukrainy czy Chin, aby odbudować utraconą pozycję USA w sektorze politycznym. Istnieją jednak spore szanse na to, że jakiś czas odejdzie on od swoich skrajnych, można powiedzieć, pomysłów, ponieważ jego polityka handlowa sprawia, że DXY strzela w górę, co tak naprawdę nie sprzyja eksportowi USA, o który będzie musiał walczyć Donald Trump. A jak wiecie, Trump jest głównie biznesmenem, więc tutaj myślę, że pod tym względem wie, co robi. Trump jest osobą, która lubi troszeczkę pozastraszać swoich wrogów i sprzymierzeńców politycznych dla korzyści handlowych dla Stanów Zjednoczonych, ale jak wiemy, jeżeli koniunktura w Stanach Zjednoczonych będzie się napędzała, inflacja nie będzie wysoka, nie wyjdzie to źle, jeżeli chodzi ogólnie o resztę krajów i handlu międzynarodowego. Słuchajcie, przechodzimy sobie teraz do rocznicy ETF-ów. W zeszłym tygodniu obchodziliśmy pierwszą rocznicę odpalenia ETF-ów na Bitcoinie. Amerykańskie ETF-y stały się dominującą siłą w mniej niż rok, stanowiąc, słuchajcie, 5,74% całkowitej liczby podaży Bitcoina o wartości około 106 miliardów dolarów. Sam BlackRock posiada blisko 53 miliardy dolarów w Bitcoinie, a dwa pozostałe miejsca na podium zajmują Fidelity oraz Grayscale. I tutaj w ogóle ciekawostka, słuchajcie, ponieważ nie wiem, czy pamiętacie, ale w momencie, gdy zostały odpalone ETF-y, to Grayscale posiadał tyle bitcoinów, że jeśli ktoś o nim mówił, to powodowało to spadki. Dziś po roku czasu znajduje się on dopiero na trzecim miejscu pod względem posiadanej liczby właśnie BTC, a miejsce ustąpił Fidelity. Ogólnie to jak patrzy się na ETF-y, słuchajcie, na Grayscale'u, to jest on idealnym przykładem, jak nie prowadzić swojego biznesu. Także jak zobaczycie, to już będziecie wiedzieli, czego macie nie robić. A za ponad rok czasu funkcjonowania mieli oni zaledwie 27 dni, kiedy zanotowali wpływy, a wykres tego, jak to wygląda, zobaczcie sami. Lipa, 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 ale nie wierzę, że Grayscale nie posiada jakiegoś planu na tą sytuację, ponieważ jeśli rzeczywiście są cały czas na minus, to jaki jest sens dalej posiadania tego produktu, który się nie sprzedaje? Pytanie, czy nie dogadali się po prostu za kulisami na to, że jednak BlackRock będzie monopolistą ETF-owym na tym rynku. Moi drodzy, TikTok. 19 stycznia Ameryka prawdopodobnie straci bardzo ważny biznes, jakim jest TikTok i o co tutaj chodzi. W piątek gigant mediów społecznościowych miał ostatnią szansę, aby przekonać sąd o niewydawaniu wyroku, który zmusi TikToka do zamknięcia swojej działalności w Stanach Zjednoczonych. Na ten moment czekamy jeszcze na decyzję Sądu Najwyższego, która powinna pojawić się w tym tygodniu. Z jednej strony macie, słuchajcie, kontentowców, którzy na TikTok wrzucają filmy ze śmiesznymi kotami, z drugiej strony macie smutnych panów, w garniturach, którzy twierdzą, że TikTok stanowi zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego, a Chiny używają tej aplikacji po prostu do szpiegowania ludzi. TikTok jest własnością ByteDance, który jest chińską firmą technologiczną i właśnie to tutaj się rozchodzi, bo jest po prostu chiński. Póki co nie przekonuje ich to, że siedziba aplikacji znajduje się w Los Angeles i Singapurze oraz ma biura w Berlinie, Dubaju, Dublinie, Dżakarcie, Londynie, Paryżu, Nowym Jorku, Seulu oraz Tokio. Batalia na linii ByteDance'a oraz USA trwa już miesiącami, a najciekawsze jest to, że rząd Stanów Zjednoczonych nie upublicznił jeszcze żadnych dowodów na to, że ByteDance lub rząd chiński wykorzystują TikTok do wykorzystywania danych osobowych ludzi lub rozpowszechniania propagandy. Jeszcze ciekawsze jest to, słuchajcie, że ewentualne zamknięcie TikToka w Stanach Zjednoczonych potencjalnie może wydarzyć się na dzień przed zaprzysiężeniem właśnie Donalda Trumpa, który wielokrotnie podczas swojej kampanii mówił, że jeśli on wygra, to TikTok zostanie w Stanach Zjednoczonych. A tak to na dzień przed jego ponownym wejściem do Białego Domu Trump nie będzie miał mocy sprawczej, by wpłynąć jakoś na ewentualny wyrok, więc wiadomo, chcą mu zrobić oczywiście pod górkę. Jednakże pamiętajcie, że politycy mówią to, co chcecie usłyszeć, obiecują to, co jest ważne, żeby ich wybrać, a tak naprawdę później robią to, co dokładnie sami chcą, bez patrzenia na to, co obiecywali, a czego nie obiecywali. Teraz, moi drodzy, przechodzimy do, jak zwykle, krótkiego Q&A na koniec odcinka. Pytanie z ciekawości, bo używam Revoluta. Co jest z nim nie tak odnośnie krypto? Wysokie opłaty? To już wiem. Czy coś jeszcze? Słuchaj, tak, jeżeli chodzi o TikToka, jeżeli chodzi o Revoluta, bardzo dużym problemem jest to, że kupując go tam nie są kryptowaluty twoją własnością. Ciężko jest je wysłać stamtąd tak naprawdę na portfele zewnętrzne. Jeżeli już kupisz na Revolucie, to praktycznie cały czas na tym Revolucie go trzymasz, więc jeżeli masz możliwość kupowania na giełdzie, co jest turbo proste tak naprawdę, moim zdaniem kupowanie tego na Revolucie jest idiotyczne, ponieważ nie masz mocy sprawczej, nie jesteś właścicielem tych tokenów, więc jeżeli chcesz to zrobić, odpuść sobie Revoluta, kup to po prostu na giełdzie. Witam serdecznie. Mam pytanie, co jeżeli kupiłem za pomocą jednego kliknięcia, czyli one click buy na Bybicie i transakcja się nie powiodła? Czy zostanie jeszcze zaakceptowana, czy dostanę zwrot pieniędzy z Bybit? Jeżeli transakcja nie zostanie zaakceptowana lub będzie jakiś problem z finalizacją tej transakcji, to oczywiście pieniądze wrócą do Ciebie. Tutaj nie ma w ogóle o czym mówić. Mieliśmy takie sytuacje, rozwiązywaliśmy takie sytuacje na mniejsze, większe kwoty, więc tu nie masz się o co martwić. Oczywiście będzie można później spróbować inną metodą, jednakże ja osobiście, jeżeli o to chodzi, polecam kantor. Jest to najszybsze, najprostsze, a cena nie różni się jakoś bardzo od tej, którą preferuje po prostu Bybit, więc możesz sobie na Bybita wpłacić po prostu pieniądze poprzez kantor kryptowalut. Co sądzisz o XRP? Czy myślisz, że wskoczy na $20 albo nawet i więcej, tak jak mówią analitycy?
Chciałbym zobaczyć tych analityków. Na pewno 20 dolarów to nie jest kwota, której możesz oczekiwać. Zobacz matematycznie stricte, ile kasy musiałoby wpłynąć, żeby te 20 dolarów na XRP się wydarzyło. Adopcja jest, instytucjonalni są i tak dalej, ale 20 dolarów to jest naprawdę ogromna kwota, więc chętnie zobaczę źródła, w których to analitycy mówią o 20 dolarach na XRP oraz w jaki sposób to argumentują. Mam bardzo duży kłopot, który dziś się zdarzył. Padłem ofiarą scam na Binance i ukradli mi wszystkie krypto. Zgłosiłem sprawę na policję i do Binance, ale chciałbym z tobą porozmawiać jeszcze, co dalej robić w takiej sytuacji. Wiem, że czytasz te komentarze i liczę, że porozmawiamy. Jestem w krypto od 2 lat i złapałem się na coś takiego. Bardzo mi przykro, że taka sytuacja miała miejsce. Jestem ciekaw, w jaki sposób w ogóle wkradli się na Binance. Może nauką też do tego będzie to, żeby zabezpieczać zawsze swoje konto SMS-em, mailem, kodem czterocyfrowym, phishingowym plus aplikacją do tworzenia kodów, czyli na przykład Google Authenticator. Jednakże w takiej sytuacji jedyna rzecz, jaką możesz zrobić, to faktycznie zgłosić to na policję, przede wszystkim do Binance, żeby udostępnili, że tak powiem, w jaki sposób to się stało, gdzie to się stało. Nie jesteś pierwszą osobą, o której słyszałem, że w taki sposób została po prostu oszukana, okradziona. Jednakże na ten moment oprócz zgłoszenia na policję i przede wszystkim kontynuowaniu rozmowy z Binance'em, ciśnięcia ich ile się da o jak najwięcej informacji oraz próbę odzyskania tych pieniędzy, dlatego że zostałeś okradziony, to po prostu więcej na ten moment, myślę, zrobić się nie da. Jeżeli chcesz o tym więcej porozmawiać, serdecznie zapraszam Cię na darmowego Discorda, na którym możemy też oficjalnie, że tak powiem, podczas live'a czy na kanałach tekstowych po prostu porozmawiać. Chętnie pomogę tyle, ile będę w stanie, ponieważ wiem, że jest to sytuacja dosyć tragiczna i mam nadzieję, że nie były to jakieś ogromne pieniądze, jednakże każda strata każdej złotówki tak naprawdę boli. Co dostałeś od teściowej na święta? Jak zwykle dobrą nowinę, czyli pismo z ZUS-u. A moi drodzy, to już koniec odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków oraz zadawajcie śmiało pytania w komentarzach, które będę wybierał i wrzucał do każdego mojego następnego odcinka na YouTubie. Z góry serdecznie Wam dziękuję za oglądnięcie tego materiału. Zachęcam do subskrypcji, ponieważ aż 50% z Was mnie nie subskrybuje, a subskrypcje pomagają zwiększyć zasięgi tego kanału oraz serdecznie zapraszam Was na mojego darmowego Discorda. Linki macie stricte w opisie. Trzymajcie się, miłego poniedziałku i słyszymy się już niedługo w środę na YouTubie oraz na Discordzie. Trzymajcie się, na razie, do zobaczenia.